Dobry wieczór, dobry wieczór, empirkowcy. Jest środa, u mnie 23:50. Więc czas na wojnę. Bijemy się z jakimś Mount Olympus. Jakiś chyba światowy sojusz, że tak powiem. Bardzo nas zaskoczyli, bo wyszli niebieskimi tankami. Jest chyba dwie czy trzy waterpipy, czyli wodociągi. Też chyba ze dwie albo trzy, maksymalnie chyba cztery Miriamki. A reszta to jakieś sopki, Krampusy, Ariel też gdzieś było widać, Milenę. No także <clears throat> jest to jakaś miła odmiana, aczkolwiek z drugiej strony niemiła, bo z zielonymi kartami to tam troszkę u mnie gorzej, żeby mieć w 6 składach przynajmniej 2-3 zielone. Więc dobrze. Im zostało 91 ataków, nam zostało 76, czyli przegrywamy i w atakach 76 na 91, czyli 15 atakami, a w punktach 150 niecałe punktów, czyli dostajemy baty. No ale dosyć mocny jest ten sojusz, tak patrząc po tych składach, no to mają tam mocne te składy. No dobrze. W sumie to nie wiem, od czego zacząć. Chyba od tego wodociąga zacznę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, cztery, 7 celi mam ogólnie. Ach, więc trzeba byłoby coś dobrze ściągnąć. No nic, dobrze. Zacznijmy może od tego wodociąga. Musimy tu coś pozmieniać w tych składach.
Dajcie chwilę. Nie czuję tego składu, ale tak chyba pójdę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. W sumie powinienem wziąć chyba coś na minionki i jakąś dezaktywację. Ale no właśnie. Jakoś tak nie do końca czuję ten skład w tej postaci. No ale dobra, lecimy. O, spróbuj innym razem. Dajcie chwilę. No dobra, to lecimy. Zobaczymy. Tak też właśnie myślałem. W zasadzie mam 3 ruchy. 4, które mógłbym zrobić. Ale czy jakikolwiek przybliży mnie do złożenia więcej zielonych niż tylko ten jeden, który widać? Przez Kufu nie chcę grać. Każda strona, którą bym nie wybrał, to jest fatalna. Tu raczej będzie bomba. Dobra, złóżmy te fiolety najpierw. No dobra. Ajajaj. Czyli dwa zielone. Ale czy ja to zdążę odpalić? 3. Dobra, może mi się uda. Nie, kaskada.
No dobra, a co mi da teraz ten niebieski diament? Tu mi podejdzie jeden zielony mi podejdzie dwa razy. To raz, dwa, trzy, cztery klocki. To ją na pewno nie ściągnie. No dobra, spróbujmy jednak tak zagrać. Och, liczyłem na jakieś combo. Kto się pozbydzie many? Okej, nie najgorzej. Bijmy tu. Cztery klocki, trzy klocki pójdą w kufu. Powinien zginąć. Tak jest. Uuu. Dobra, zróbmy tak. To jest misja samobójcza. Niestety. Pięknie. Ha. Tylko co ja tu teraz będę składał? W kogo tu bić? Kingston, znaczy Kingstonem, jeżeli uderzę w nadachę, jest szansa, że się odrodzę. Minimalna, bo nie minimalna, ale jest. Będę musiał zaryzykować, bo tu mam więcej czasu na składanie klocków po lewej stronie, ze względu na to, że chciałbym zrobić ten ruch fioletowymi. A tu pójdą czerwone. Większe kombo. No dobrze, zaryzykujmy. Jakieś klocki przyszły, ale oczywiście nie mój kolor. No nie ładujcie mi go. Super. Ok. Nie. Fatalnie. Najgorzej jak mogłem, przegrałem.
Boże kochany. Brak mi słów. Dobra. Brak mi słów. Idziemy na tego. O, tu są oddziały magiczne wszędzie. Oj, dobra, ale bierzemy go na tapetę. Dajcie chwilę, sobie wymyślę skład. No dobra, tu sobie wymyśliłem taki skład. I oby miał więcej szczęścia niż przed chwilą. W pierwszej walce, bo to po prostu była tragedia. No proszę. Gdybym miał takie klocki w pierwszej walce, nawet bym się nie przejmował. Wybijmy tą stronę. Złóżmy tak. Ok. Tu złóżmy tak. No i Hulda i Grimb byli bezużyteczni. Masakra. No dobrze. Idziemy na kolejnego typa. Ach, zostały mi Mariamki. Mariamki i Sopki. Tu jest Krampus. No dobrze. Zróbmy łatwiej innym. Weźmiemy tego. Dajcie chwilę. Ok, wymyśliłem sobie taki skład. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. O Boże kochany, ileż można wybierać. Dobra. Kullervo, Tarlak, potem pozamieniamy oddziały. Potrzebujemy Grimbla tu. Tu był. Tak i tu Rigard. Nie ten. Ten. Ok. Dajmy mu ten oddział z maną. Tutaj tak. Dobra, to lecimy. No i mi się przytrafiają odbitki jakieś.
Jak ja chcę składać te zielone? Czy mi tu ktoś jeszcze podejdzie? Fiolet mi tu może gdzieś podejść jeszcze. Dobra. Zróbmy tak. Ok. Czyli miałbym tu od spodu jakiś fiolet jeszcze. Ok. To jest wejdą fiolety, jest super. <clears throat> Czyli złóżmy sobie te zielone. Mamy fiolet. Jeszcze się nie muszę z niczego leczyć. Szkoda mi tych klocków, bo bym poczekał na to, aż ona się odpali. Dobra, złóżmy tu niebieskie, przyspieszmy ją trochę. Dobra, mamy zielone. Czyli super, tu zróbmy jeszcze tak. Aj, pociągło mi te niebieskie. Ale dobra, jest super. Rigarda zostawimy. Odpalimy sobie tarlaczka. Przejdziemy. Jeszcze się nie załadował. Odpalmy tak. No dobra, możemy zielone odpalić. Teraz pytanie, czy Quinto mi ściągnie Rigarda. I moje czekanie się właśnie zemściło. Takie są skutki czekania. Dobra. A czemu ona nie zginęła? Przybicie. Ach, masakra.
Nie, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Katastrofa. 7 punktów. Nie, no ta Wolina będzie totalną porażką. Dobra, nie ma kombinowania. Ach. Ile im zostało tych ataków? 85, 73. A, Jarba sobie już wziął dobitkę. No dobra, okej, niech idzie. Idziemy na tego typa. Co tu jest? Trochę zmieniłem swój skład, no ale okej. Zróbmy teraz tak, tak i Ojima. Co tu jest? Fioletowe. Jakiś lekarz. Zróbmy tak i dezaktywacja. Ok. Lecimy. Ach, nie, druga taka walka, no, gdzie po prostu, szczerze mówiąc, z dupy klocki się zrobiły i <clears throat> dobra. Zróbmy to. Obniżmy obronę. Czy Ojima ją zabije? No jak nie, to klocki. No i po walce. To było szybkie zwycięstwo. Dobra, dajcie mi chwilę. Ok. Także super, Jarba, dzięki za dobitkę. Także zróbmy ostatnie dwa ataki. Może weźmiemy tą Milenę <clears throat> dla odmiany.
Milena? Czy ten Krampus? A dobra, idziemy na Milenę. Dajcie chwilę, sobie biorę skład. No dobra, taki skład sobie wymyśliłem. Malusi do blokowania Ludwika. Tylko się obawiam tej ninja. Czy mi tu nie będzie bruździć tym swoim paleniem? Nie wiem, nie pamiętam, czy Malusi to blokuje. No dobra, okej. Tak lecimy. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raczej wojna na straty spisana, także widzę, że mi co drugi atak wchodzi. Właśnie. Co drugi atak. Czy to mi odpali te t-shirty? Muszę tych żółtych poszukać jak najszybciej. No dobra. Włączmy sobie. O, Milena się odpala. Okej. A ona czyści? Oczyszcza stosu wszystkich sojuszników dolegliwości. Tak. Pierwsze zielone. No dobra. I daje manę, więc trzeba szukać żółtych. Zawsze się muszą rozjechać. Jaki pech. Ta z drugiego ładunku będzie bić. Ach, ja nie wiem, ale ewidentnie jakby kolejną wojnę musiałbym przegrywać. Dobra. Czyli jestem w stanie teraz Ludwika zablokować. Boże, ale to bolało. Jak ja mam się tu do tych żółtych dobrać? Dobra, zróbmy taki ruch. O. Okej. Super, ile tego palenia jeszcze mam. Masakra, nie no. Masakra z tą wojną. Żeby mi jeszcze te t-shirty przeżyła, to byłoby fajnie, ale ona mi nie przeżyje nic.
Dobra, zadajmy tu jeszcze dodatkowe obrażenia. Może mi się uda szybciej wybić. Dobra, zróbmy tak. No i super. Ja nie wiem. No dzisiaj to ewidentnie te klocki no nie pomyśli. Jakieś niepotrzebne kombo wyjdzie. Dobra. Dobra, weźmiemy tą dobitkę i tyle. Bez lekarza. W zasadzie lekarz mi już tu jest niepotrzebny. Dobra, i lecimy. Posprzątamy po sobie i tyle. Będę musiał potem na spokojnie zobaczyć te walki jeszcze raz, czy mogłem coś innego zrobić, czy nie bardzo. Trzeba się pozbyć tej palenie najbardziej będzie tu doskwierać. I tak, i po walce. Masakra. Ale w kratkę ataki. No nic, ewidentnie za pierwszym razem miałem pecha, za drugim razem niepotrzebnie czekałem. Ach, Bras, gratuluję Bras, Jarba, brawo, Drago, super, Tomeczek, Destro. Nemi nawet wysoko zabrnęła, proszę, 193, ale zaszczyt. No nic, im zostało 85 ataków, nam 69, więc ewidentnie mamy przegrać. Ewidentnie mocny sojusz nam się dostał. No także, no niestety, no.
Nikt tego nie dobił. Mogłem to dobić. Nie zauważyłem tego. Mój atak mi został. Moja dobitka. No nic, dobra. Brak mi słów, nie wiem, co mam powiedzieć. No, chyba tak miało być i tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszła wojna, jak wam idą ataki. Czy wam się podobało, czy nie. I do następnego. Na razie.